Wszystkim wydawało się, że wczorajsza nieprzyjemna aura odpuści, a warunki pogodowe będą zdecydowanie bardziej sprzyjające. Niestety, po raz kolejny okazało się, że prognoza pogody bywa bardzo zwodnicza. Potwierdza to I M G W, które wydało właśnie pilne ostrzeżenie dla aż dwunastu województw. Wczorajsza prognoza pogody sugerowała, że będziemy mieli do czynienia z chwilową poprawą pogody. Cieszyli się głównie kierowcy, którzy musieli stawić czoła bardzo niebezpiecznym warunkom. Niestety, po raz kolejny zapowiedzi okazały się być jedynie złudną nadzieją. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał dzisiaj kolejne ostrzeżenia, tym razem dla dwunastu województw. Należy przygotować się na kolejną ciężką noc. I M G W, nowa prognoza pogody. Alert dla dwunastu województw. Po raz kolejny I M G W został zmuszony do ostrzeżenia wielu Polaków przed zjawiskami atmosferycznymi niosącymi potencjalne niebezpieczeństwo. Alert obejmuje obszar rozciągający się od Pomorza, przez centralną część kraju aż po krańce południowe i południowo-wschodnie. Instytut ostrzega przede wszystkim przed marznącymi opadami, które będą oczywiście skutkowały oblodzeniem dróg. Z takimi warunkami będą musieli zmierzyć się mieszkańcy województw pomorskiego, warmińsko-mazurskiego, kujawsko-pomorskiego, mazowieckiego, łódzkiego, świętokrzyskiego, opolskiego, opolskiego, śląskiego, małopolskiego, podkarpackiego i lubelskiego. Niebezpiecznie może być również we wschodniej części Wielkopolski. Poza marznącym deszczem należy się również przygotować na opady śniegu. Temperatura będzie oscylowała w większości w okolicach zera stopni Celsjusza, z nieznacznymi spadkami na ujemną część skali. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa również ostrzega, nie tylko I M G W ostrzega przed trudną sytuacją na drogach.
O niekorzystnych warunkach poinformowało również między innymi Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Dzisiaj wieczorem oraz w nocy na drogach i chodnikach może być ślisko. I M G W wydał ostrzeżenia dla dwunastu województw przed oblodzeniem i opadami marznącymi. Uważajcie! Można przeczytać na twitterowym profilu R C B. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad podaje, że na najbardziej dotkniętych pogodą terenach w użyciu jest już ponad sto pięćdziesiąt pojazdów o bezpieczeństwo podróżnych. Na sieci dróg krajowych pracuje sto sześćdziesiąt pięć pojazdów do zimowego utrzymania. Opady śniegu i zwoj. S L, M L P, M O S, O P. W pozostałych rejonach kraju opady mżawki i deszczu. Mgła w województwie S L napisano w notce G D D K I A, przypominają również, że informacje o stanie dróg dostępne są pod numerem telefonu dziewiętnaście tysięcy sto jedenaście. I M G W zaleca baczne obserwowanie kolejnych komunikatów pogodowych. Instytut podkreśla również, że prognoza pogody nie jest ostatecznym wyznacznikiem, a przed podróżą należy zapoznać się z najnowszymi informacjami wydawanymi przez jednostkę.